Cześć, witajcie w drugiej części. Pop filtr. Trochę inny, trochę inaczej. Tak, jak widzicie, jak widać tutaj, to już mi dosyć fajnie powysychało. Ostygło raczej <laughs> niż wyschło, ponieważ jest to nic innego jak po prostu klej na ciepło, na gorąco. Takie po prostu roztopione tworzywo. Jak widać, zobaczcie, jak to wystygło, to wygląda całkiem tak normalnie. Nie jest to jakoś tam szczególnie estetyczne, ale to i tak będzie schowane, więc w zasadzie nie ma to żadnego znaczenia, tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. Konstrukcja jest bardzo mocna, bardzo trwała, fajnie trzyma. Zobaczcie, jak to można wyginać. Ta gęsia szyjka, bałem się, że ta gęsia szyjka, że będę musiał uważać, kiedy będę to wyginał. Natomiast możliwości, jeśli chodzi o kształtowanie i później zamocowanie tej gęsiej szyjki na statywie, czy na koszyku, czy na mikrofonie, są o wiele większe niż gdyby to był jakiś drut. Takie jest moje zdanie. Można to później nawet klamrą dowolną czy taśmą poowijać, gdyby to było jakieś takie nietypowe. Całość się trzyma, jest bardzo mocna. Bardzo to jest jak jednolite połączenie, jak fabryczne połączenie, jakby to była jedna całość. Dlatego, że po pierwsze tutaj przypilnowałem tego w czasie klejenia, czyli kleiłem to na ten wylany gorący i później dobrze to oblałem. I teraz zastanawiałem się nad pomalowaniem tego i postanowiłem, jak widzicie, mam tu farbę w raju, postanowiłem sobie sprawdzić, jak będzie wyglądał kolor, to po prostu przełożyłem to przez tą srebrną pokrywkę, tą nakrętkę, tak wygląda ręka pod tym. Przełożyłem i doszedłem do wniosku, że czy to będzie pomalowane, czy nie będzie pomalowane, to nie będzie miało żadnego znaczenia tak naprawdę, więc nie ma sensu po prostu pryskać tego jeszcze farbą. I zrobiłem to tak. Chciałem wykorzystać tą grubszą część tej pończochy, jak widzicie. Później się też okazało, że ta pończocha od tej cienkiej strony, ponieważ tutaj ma puszczone oczko, tam co wy sobie zobaczycie, wyszło coś. Jeśli kupicie nową skarpetkę taką grubszą, to nie będzie problemu. Natomiast ja tutaj kolejny raz już mówię, nie zależy mi na estetyce, tylko na funkcjonalności. Zobaczcie, co ja jeszcze sobie postanowiłem zrobić. Postanowiłem mianowicie założyć taki ściągacz od tej strony właśnie, gdzie jest ta obcięta pokrywka, to denko, wieczko, obcięta pokrywka z tą dziurą w środku. Postanowiłem tam założyć taki ogranicznik, tak, w postaci termokurczliwej rurki, ta, która się ściąga pod wpływem ciepła. Da mi to to, że po pierwsze wzmocni, a po drugie zapobiegnie jakby takim ciągłym ruszaniu się czy obruszaniu się tej właśnie części, która jest sklejona, tylko usztywni to tej strony. I tak to sobie wymyśliłem. Ja tutaj założę kilka tych warstw, ponieważ jedna warstwa tej właśnie koszulki, rurki termokurczliwej to będzie trochę zbyt mało.
Także założę ze dwie albo trzy najlepiej, jedna na drugą i wtedy to będzie bardzo fajnie trzymać. Ta konstrukcja już nabiera całkiem, całkiem przyzwoitego wyglądu. Zaczyna wyglądać nieomal profesjonalnie, tak jak widać. I tak to właśnie będzie sobie, tak to będzie wyglądać. I kolejna rzecz, dlaczego zakładam te koszulki termokurczliwe, dlatego że lepiej później będzie na to przywiązać tą pończochę. Ona lepiej po prostu na tym plastyku będzie się trzymać, niż gdyby miała być zakręcona na samej tej metalowej po prostu gęsiej szyjce. Zamiast gęsiej szyjki możecie użyć zwykłego drutu, oczywiście zwykłego drutu, który tam by trzeba było po prostu jakoś tak pozaginać, powyginać, porobić jakieś takie fikuśne kształty i dopiero wtedy zalać go tym klejem. Jak widać, ja tutaj robię dwie takie właśnie warstwy. Trzecią zrobię, kiedy już tą pończochę tam założę i skręcę, jakoś tak ją zamocuję, to będzie trzecia, żeby ukryć to właśnie łączenie, to takie wiązanie. Tak, i to jak już to są dwie warstwy, jak widać, dosyć powinno to mocno trzymać i jednocześnie powinno sprawić, że i znowu schładzamy, odwracając sprężone powietrze do góry dnem. Naciskamy delikatnie i wtedy ten gaz w postaci płynnej nam tam oblewa to właśnie gorące, cokolwiek mamy tam tego gorącego, jeśli chodzi o to gorące, i je schładza natychmiast. Wątpię, żeby to był ciekły azot, no ale raczej coś w rodzaju propanbutanu. Natomiast tutaj, żebym nie stracił wątku, natomiast i myśli, natomiast tutaj właśnie to wzmocniłem, tak jak mówię, tymi rurkami termokurczliwymi, także dlatego, aby się to nie rozjeżdżało tam przy tym miejscu, z którego to wychodzi, żeby to się tam nie obruszało, nie zruszało, nie oderwało i tak dalej, no i żeby to miało ręce i nogi i żeby później w czasie zginania, żeby to się nie wyginało tuż przy tej zakrętce, tylko żeby się wyginało jako jedna całość, tak właśnie do i od tego miejsca. Tak, i tu już sobie zrobiłem próbę, ja już wcześniej to przymierzałem sobie i powiem Wam szczerze, bo chciałem założyć tą grubą część, tą taką mniej prześwitującą, tą, którą kobiety noszą na pupie, na tyłku. Chciałem to właśnie założyć na swoich zgrabnych pupach i to właśnie chciałem sobie założyć, ale zrezygnowałem z tego, ponieważ to posiada tam ileś tam szwów, ze 2 albo 3 albo 4 może nawet w sumie, i te szwy tam po prostu wychodziło, nie dało się tego tak zrobić. Ten brązowy kolor nie bardzo mi się podoba, bo nie jest jakoś estetycznie, się nie będzie komponował z resztą tego zestawu, więc ja sobie postanowiłem nałożyć na to jeszcze taką czarną, szarą pończochę. A całość skręcam. Słuchajcie, ja zbieram różnego rodzaju takie śmieci, tak jak mówiłem, ktoś może nazwać mnie jakimś tam, zbieram <laughs> wszystkie takie drobiazgi. Ja to zbieram, słuchajcie, bo to się przydaje mi właśnie do takich rzeczy, które robię, które sobie wymyślam. Mam tego bardzo dużo. Kiedy coś mam wyrzucić, a widzę w tym potencjał do na przykład zrobienia czegoś tam, fajnego na przykład, to tego nie wyrzucam po prostu, tylko odkładam gdzieś tam w jakieś miejsce, w jakimś tam pudle, ponieważ to mi się może przydać. To znacie to, może się przydać. I jeśli faktycznie robicie coś z tego, jeśli faktycznie coś tworzycie tak na co dzień, to się przydaje. Jeśli nie robicie tego, to lepiej to wyrzucić niż zbierać. Ja akurat lubię robić takie rzeczy, lubię majsterkować, tworzyć coś nowego. Wymyśliłem bardzo wiele prototypów. Wiem, że ta nazwa, już sama nazwa prototyp wskazuje na coś takiego profesjonalnego z górnej półki, ale nie uważam się absolutnie za kogoś gorszego od jakiegoś zespołu inżynierów posługujących się taśmą, klejem i nożyczkami. Polecam tworzenie, rozwijanie wyobraźni. Ja sobie, zobaczcie, to właśnie ściągnąłem takimi drucikami. Ja sobie to ściągnąłem takimi drucikami, jak widzicie, i oprócz tego jeszcze ściągnąłem to taką opaską plastykową, zaciskową, który komplet zestaw można kupić już za parę złotych. Może niepotrzebnie to robiłem, bo to, że ściągnąłem to tym drutem, to sam ten fakt już sprawia, że to trzyma mocno. Samo to właśnie ściągnięcie tym drucikiem tej osłonce z tego tworzywa bardzo mocno trzyma i tak sobie to zrobiłem. Gdybym kupił nowe, to z drugiej strony nie robiłbym takiego właśnie, takiego jakby koku, kokardy, nie wiem jak to nazwać. Nie powstałaby ta kulka u góry, tylko gdyby to była skarpetka, to u góry by było po prostu, to było w jednej całości. I to znowu ściągnąłem tym drucikiem w tym plastyku, jak widać, i to się tam fajnie pozaciskało. Wiążę normalnie jak sznurek, ponieważ to jest na tyle giętkie, że można to związać jak sznurek. Później jeszcze owijam, zaciskam. Tak, jeszcze raz to ściągam, widzicie, trochę to rozciągam, ponieważ ten filtr ma za zadanie nie izolować dźwięków, tylko i wyłącznie podmuch. Jak sobie to zobaczyłem tak pod światło, pod żarówkę, to te właśnie parki tam są dosyć duże, fajne są. Są na tyle duże, że ten dźwięk przechodzi. Robiłem też próby, że mówiłem na przykład do ucha, mówiłem komu do ucha z tą osłonką i bez tej. Robiłem to w tej podwójnej skarpetce już, kiedy to zrobiłem w jednej całości, kiedy nałożyłem jeszcze, ponieważ to jest grubsze, to jest taki leggings, taki getr, leggings nie, ale takie getry, takie z pończochy, takie pończochowe getry, a natomiast tamto drugie to są takie zwykłe rajstopy cienkie. I ja właśnie nałożyłem jeszcze właśnie taką rajstopę cienką. Ona tam miała tam jedna, to były trzy podejścia, ponieważ za pierwszym razem to było takie przetarte miejsce, było widać ewidentnie. Tak, i to sobie obciąłem oczywiście przy tym. To już pewnych rzeczy nie dopowiadam, bo one, jeśli macie problem, to napiszcie w komentarzu. Natomiast pewnych rzeczy nie dopowiadam, no bo to widać. Tak jak mówiłem, ja to zrobiłem z tych dwóch części, czyli z tej grubszej, tych takich getrów oraz tej cienkiej, takich typowych rajstop. Założyłem sobie to, ale tak jak mówiłem, okazało się, że jest to oczko i później normalnie Przeciąłem kawałek gdzieś tam nad udem czy nad kolanem tej rajstopy, tej nogawki, tej cienkiej rajstopy. Przeciąłem, zrobiłem węzeł, zacisnąłem go mocno i wyszło mi coś takiego. Wyszło mi coś takiego. Także generalnie mam tam węzeł obok węzła. Ja to właśnie to było pierwsze, to było wadliwe. Ja sprawdziłem sobie dokładnie te rajstopy, w którym miejscu mógłbym to wykorzystać, więc przeciąłem sobie taki kawałek, zrobiłem ten supełek, węzeł, tak jak mówiłem, i żeby go nie było widać, a jednocześnie żebym zakrył ten, to odwróciłem to, wywróciłem to na lewą stronę. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. To zobaczcie, wywracamy na lewą stronę i ten węzeł będzie schowany wtedy w środku. I jednocześnie przykryje nam także ten węzeł, który tam supełek, który się zrobił. I teraz to skleiłem kolejną warstwą właśnie tego drutu. Jak widać, to jest kolejna warstwa. Myślałem o tym, żeby to skręcić tą taśmą klejącą, ale powiem szczerze, ta taśma klejąca jakoś nie przemawia do mnie, nie pasuje tutaj, nie pasowała w ogóle tutaj, więc zrezygnowałem z tego. Ja to po prostu pozakręcałem, nałożyłem tą rurkę termokurczliwą, obciąłem później to oczywiście za chwilę sobie zobaczycie, obciąłem to, nałożyłem tą rurkę termokurczliwą i ona jakby przykryła już całkowicie niemalże to miejsce, co sobie zobaczycie później. Na koniec muszę dodać, że ja obecnie to nagrywam bez tego pop filtru, ponieważ mi nie jest potrzebny tak naprawdę ten pop filtr. Z tego względu, że ja po prostu nagrywam z odległości, jak mówiłem już chyba w którymś tam filmie, z odległości 40-50 cm. Nie mam tej twarzy bezpośrednio przed mikrofonem. Mikrofon mam z boku, w tej chwili akurat z boku prawego, odsunięty około 20 cm, tak biorąc, patrząc w linii prostej na usta i na mikrofon, około 20 cm, więc nie dmucham w niego, siedzę sobie po prostu spokojnie i nagrywam ten komentarz. Tak, ja to właśnie tak zrobiłem i ja tak naprawdę nie potrzebuję tego pop filtru, natomiast co zauważyłem, to to, że kiedy ja mówię z tej dużej odległości i jest założony ten pop filtr, to obcina on dolne pasmo dźwięku. No ten bas nie ma, po prostu ten głos jest taki, nie jest taki naturalny już. Więc ja po prostu ten pop filtr, ja go odsunąłem na bok całkowicie pod tą gąbkę, pod tą osłonę antyszumową. Odsunąłem to całkowicie pod tą osłonę antyszumową, więc nagrywam to w tej chwili, jak i wszystkie odcinki bez tego pop filtru. Natomiast okazało się, że on obcina dolne pasma dźwięku, czyli te niskie, takie grube. Ktoś ma taki głos, tam powiedzmy, i chciałby, żeby taki normalny, naturalny głos i chciałby, żeby jego głos brzmiał naturalnie, to mając bardzo czuły mikrofon i nagrywając z dużej odległości, te pasma będą po prostu poobcinane. Więc tak to właśnie wyszło, dlatego ja go nie używam. Więc tak to wyszło, taki lizak. Jeśli komuś po prostu To przeszkadza, jeśli ktoś używa i ma mikrofon lekki, który ma przed sobą na biurku powiedzmy 10 cm, 15-20 cm od ust i mówi do niego, to jak najbardziej można go używać, nagrywa na żywo, to taki pop filtr się sprawdzi, ale trzeba mówić bliżej, żeby po prostu te wszystkie głoski, spółgłoski i tak dalej, dźwięczne, wydźwięczne, etc., żeby to wszystko dotarło do tego mikrofonu, do tej membrany i żeby zostało po prostu to oddane w takim stanie, w jakim jest, czyli żeby głos był naturalny. Tak to, słuchajcie, wygląda, zobaczcie sobie, tak wygląda ten pop filtr. Ja go po prostu nasunąłem od spodu, rozgiąłem ten mikrofon, nasunąłem go od spodu i wsunąłem go pod ten koszyk. Tam w okolice, gdzie są te właśnie w tym koszyku te gumy. I on tam sobie luźno siedzi, jednocześnie tam jest na tyle miejsca, żeby po prostu go nawet zacisnąć. Można go ukształtować w dowolne położenie, w dowolnej pozycji, na bok, z boku, z dołu, z góry. Naprawdę nie trzeba tutaj używać ani zastanawiać się nad dodatkowym rozwiązaniem, jakim jest mocowanie tego pop filtra. To właśnie zapewnia nam ta gęsia szyjka, że możemy dzięki tej gęsiej szyjce praktycznie eliminuje nam to całkowicie możliwość zastosowania jakiegokolwiek problematycznego mocowania, ponieważ ta gęsia szyjka sama w sobie jest już tym mocowaniem. Ona już jest tym mocowaniem, ta gęsia szyjka, ze względu na te możliwości kształtowania dowolnego. Poza tym całość jest na tyle lekka, że nie ma powodu, aby po prostu używać tutaj jakiegoś specjalnego mocowania i tak dalej. Także to wystarczy w zupełności. Mam nadzieję, że Was natchnąłem tym. Jeśli tak, potrzebne będą do tego, tak jak mówiłem, pokrywka plastykowa, żeby była co najmniej jedna ścianka. Tą drugą można sobie zrobić z jakiejś naklejki, czy to jakiejś papierowej, grubszej, czy też jakiejś plastikowej. Można to nakleić i po prostu ukształtować tą dolną ściankę, tą drugą ściankę z tej naklejki. Więc mamy to denko, później mamy gęsią szyjkę lub drut. Uważam, że lepiej jest kupić tą gęsią szyjkę. Ona kosztuje 5, 5, 7 zł i po prostu z niej to zrobić. Ważne jest to, żeby ta gęsia szyjka miała około 50-60 cm, żeby nie była zbyt mała, więc ta pokrywka co najmniej z jedną ścianką, pistolet do zgrzewania na gorąco, stara lub nowa pończocha i to jest wszystko. Pamiętajcie, że tani filtr będzie gorszy od tej pończochy. Ja sobie czytałem na wielu forach różne opinie i to są opinie wielu ludzi, że tanie filtry za 20, 50, 60 zł będą gorsze od zrobionego filtra z takiej pończochy. Tylko ten właśnie filtr z tej pończochy musi być, trzeba to przetestować. Za każdym razem trzeba to przetestować, ponieważ te drogie filtry, które mają atesty różnego rodzaju, były testowane pod właśnie względem obcinania między innymi jakiejś skali dźwięku. On ma jednocześnie i nie przepuszczać tego powietrza, a także mają jednocześnie przechodzić przez niego wszystkie dźwięki. Mój mikrofon jest bardzo czuły, ale stary, w bardzo dobrym stanie, bardzo mało używany, ale po prostu wyprodukowany 4-5 lat temu.
Więc ja go kupiłem taniej. Jest to bardzo dobrej jakości mikrofon. Całość w połączeniu z interfejsem audio Steinberg jest po prostu rewelacyjna pod każdym możliwym względem. Mocowany w koszyku, ciężki, dobry mikrofon. Nie potrzebuje moim zdaniem, jeśli mówi się nagrywa się z odległości 40-50 cm, moim zdaniem nie ma potrzeby używania tego pop filtru. Dlaczego tak właśnie jest? Cały trik polega na tym, ten właśnie fakt, że mikrofon mam na wysokości czoła, rozwiązał mi problem z podmuchami. Do tej pory to był największy problem, że było słychać wszystkie wdechy oraz wydechy. Mówię trochę z boku, nie bezpośrednio do mikrofonu. Mikrofon jest na tyle czuły, że wyłapuje wszystkie dźwięki w naturalnej skali i barwie, natomiast mam go powyżej czoła. Nie docierają tam żadne dmuchnięcia ani szumy wiatru i tak dalej. W związku z tym nie potrzebuję tego pop filtru, ale jeśli komuś jest potrzebny, ponieważ ma go przed sobą, mówi bezpośrednio do niego, to mam nadzieję, że mu się przyda. Na razie pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.